Cześć, witam. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Recenzja kolejnego z dwóch najnowszych piw z browaru kontraktowego Ninkasi. Tym razem jest to piwo numer 9C. Numer 9C jest to piwo w stylu Scottish Export. Ekstrakt początkowy 12,8 stopni, zawartość alkoholu 5%. Słody jasny, Caramunich drugi, Abbey, Cararoma, Carafa typ pierwszy. Chmiel East Kent Goldings, drożdże Safale US 05, piwo pasteryzowane i filtrowane. Data przydatności do spożycia 5 czerwca 2015 roku. Piwo otrzymałem do degustacji dzięki uprzejmości browaru Ninkasi. Serdeczne dzięki. Receptura rzemieślniczy browar Ninkasi. Piwo zostało uwarzone oczywiście na Litwie, w mieście Birże, w browarze Astravo. Scottish Export, klasyczny styl, wyspiarski styl. Przekonamy się za moment, jak ta interpretacja tegoż właśnie stylu udała się browarowi Ninkasi. Aromat z butelki. Taka nuta karmelowo-estrowa, głównie słodowa, taka karmelowa słodowość z delikatnymi estrami, ale generalnie ten aromat z butelki jest bardzo, bardzo delikatny, by nie powiedzieć taki rachityczny wręcz. Więc od razu sobie to piwo przeleję do szkła i przekonamy się, cóż w szkle będzie miało do zaoferowania w sferze aromatu i nie tylko. Ładna barwa, taka herbaciana, miedziana. Bardzo ładnie się prezentuje to piwo. Piwo zostało opisane jako filtrowane, ale jak tak sobie biorę pod światło, to mam wrażenie, że jest delikatnie zamglone. Nie wiem z czego to wynika. Może jakaś ta filtracja taka zaszła niekoniecznie w takim kierunku, w jakim powinna, a może to zmętnienie białkowe, ciężko powiedzieć. W każdym razie wydaje mi się, że piwo jest delikatnie zamglone. Poza tym jest takiej właśnie barwy miedziano-herbacianej, bardzo ładne. Jeśli chodzi o barwę, naprawdę fajnie. Z pianą już jest nieco gorzej. Piana w takiej barwie kremowej, nieco ciemniejsze ecru.
No warstewka nie jest imponująca, tak jak widać. Aczkolwiek wydaje mi się, że będzie tendencja do lacingu, bo tutaj się już coś zaczyna. Więc może jeśli chodzi o znaczenie szkła, to będziemy tutaj mieli fajnie, aczkolwiek piana sama w sobie, tak jak widać, specjalnie bujna nie jest. Co w aromacie ze szkła? Karmelowość na pewno bardzo wyraźna. Jest też delikatna nuta mleczna, taka diacetylowa, ale nie jest to taka nuta maślana typowo, to jest raczej coś, co bardziej idzie w stronę krówki, słodkiej krówki, coś takiego. Prawda jest taka, że z tą karmelowością to się komponuje całkiem nieźle i nie mogę powiedzieć, żeby cokolwiek odrzucającego było w tym zapachu. Generalnie z tym diacetylem to się mocno przesadza. Zwłaszcza jeżeli chodzi o jego jakby udział w takich piwach, w takich stylach. Notabene w Scottish Export akurat diacetyl na niezbyt wysokim poziomie jest dopuszczalny, także myślę, że ciężko tutaj się o to czepiać. Natomiast sam aromat jest bardzo, bardzo mało intensywny, tak bym powiedział. Nawet ta słodowość jest delikatnie zaznaczona. Gdzieś tam są jakieś estry, ale za dużo się tutaj rzeczywiście nie dzieje. Zatem próbujemy Scottish Export numer 9C, Browar Ninkasi. Wasze zdrowie. Piwo rzeczywiście smakuje bardzo angielsko. To znaczy jest wyraźna słodowość. Akcent jest zdecydowanie tutaj przesunięty w stronę słodów. Aczkolwiek nie można powiedzieć, że jest bardzo słodko. Jest taka słodkawa nuta karmelowa w tym piwie, całkiem przyjemna. Na finiszu goryczka, delikatnie ziołowa, jak najbardziej typowa dla piw wyspiarskich i dla użytego tutaj chmielu. Niskie i bardzo drobne nasycenie, również jak najbardziej stylowe.
Jest dość przyjemny akcent taki estrowy, który najbardziej się kojarzy z jakimiś suszonymi owocami. Właśnie suszone owoce, do tego ta karmelowość, lekko ziołowa goryczka i wychodzi z tego naprawdę, naprawdę przyjemna kompozycja. Piwo jest dość aksamitne, dość gładkie. Tak jak mówię, o dość słodowym profilu, więc jeżeli ktoś się nastawiał na jakieś wyrazistą wytrawność chmielową, wyrazistą goryczkę, to raczej się rozczaruje. No ale raczej Scottish Export jest takim stylem, gdzie jednak ta słodowość gra pierwsze skrzypce. I tak również jest w tym przypadku. Powiem tak, na tle górnofermentacyjnych piw nowofalowych, które mają amerykański chmiel na pokładzie i są w ogóle takie efektowne, można powiedzieć, że ten styl wypada nudno, ale prawda jest taka, że polski rynek piw rzemieślniczych według mnie bardzo potrzebuje, poza tymi różnymi wariacjami na temat American IPA, American Pale Ale i wszystkich tych styli, które mają American gdzieś tam w nazwie, potrzebuje właśnie piw, które się odwołują tutaj do europejskiej tradycji piwowarskiej, bo ona również jest wspaniała i godna uwagi. To nie jest tak, że w dobie piwnej rewolucji powinniśmy się tylko podniecać tym wszystkim, co tam zza oceanu do nas przyszło. To są oczywiście bardzo dobre rzeczy, bardzo fajnie, że to jest, ale powinniśmy też pamiętać tutaj o naszych, że tak powiem, europejskich tradycjach. I dobrze, że pojawiają się browary, które warzą tego typu piwa. Ja nie ukrywam, że takie piwo jak Scottish Export w tej interpretacji smakuje mi. I to jest takie piwo, które bardzo chętnie do takiego nawet codziennego picia bym widział, dlatego że ono ma 5% alkoholu, jest sesyjne, ma niskie nagazowanie, bardzo fajnie się to sączy, a przy tym jest w tym na tyle dużo, przy tej ogólnej lekkości jest na tyle dużo jednak takiej pewnej słodowej treściwości, że można do tego piwa też podejść degustacyjnie. I to jest, myślę, jego spory plus.
Naprawdę, bardzo przyjemne piwo. Smakuje mi bardziej niż Vanilla Robust Porter. Przede wszystkim nie jest wodniste. Nie jest wodniste, jest lekkie w odbiorze, ale nie jest wodniste. Vanilla Robust Porter był nieco wodnisty i taki mało wyrazisty. Tutaj zdecydowanie bardziej stylowo i naprawdę smacznie. Więc myślę, że jest to udane piwo z browaru Ninkasi, chyba jedno z bardziej udanych piw z tego browaru. Pije się z dużą przyjemnością. Jeżeli ktoś lubi właśnie takie wyspiarskie klimaty, bardziej klasyczne, bardziej europejskie, myślę, że jak najbardziej warto spróbować, dlatego że piwo jest naprawdę przyzwoite. Numer 9C, browar Ninkasi, piwo uwarzone kontraktowo na Litwie. Ja osobiście polecam. To tyle z mojej strony, Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa, wasze zdrowie. Cześć!